Dobry dzień, widzowie. Zanim zaczniemy ten filmik, to nie zapomnij zostawić subskrypcji i lajka po więcej takich filmików i też wpadaj się na kanał Milodixa, bo niedługo wbija 2000 subskrypcji. Link będziecie mieli w opisie. Miłego oglądania. Hello guys, my name is PGO and welcome guys to Grace. Today we're playing solo, not with someone. Dobra, nie będę tutaj gadał po angielsku, dzisiaj gramy w Grace po prostu. Dzisiaj Grisek. Tak jak coś tam było solo, czyli samemu. Okej. Ty się to jak to nie było, okej. Czym to? Ty to robisz? <gasps> Co ty gadasz? Dali podwójny skok. A zapomniałem, to działa inaczej teraz. Jak to mogę? A ja wiem! Chyba wiem, czekaj. Poczekaj. Chcę się upewnić, czy to działa, jak myślę. To jest to mogę. Słuchajcie, bo sobie update teraz jest to leciutko bez sensu. Tak mi się wydaje. Chwila. Czy tu mogę nacisnąć, zrobić? A, brać te rzeczy. Dobra. Teraz rozumiem, okej. Leci. Opa, okej. Jest na razie prościzna. Ale potem będzie trudniej. Dobra, mamy to. Pierwsza nagroda, od razu tak, od razu idziemy. Gdzie jest? Tutaj. Idziemy od razu. Drzwi. O, fuck it. O, button. Okej. Okay.
Dobra, udało się. Leć. Okej. Okay. Co to już od razu? A to jest dolne wejście. Jaki jestem głupi. Jak na razie płaszczyzna. Jak na razie płaszczyzna. Ja zapomniałem, że działa inaczej, dobra. Kontynuujemy. Dobra, pyk, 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 lecimy. Pyk, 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 epa. Cyk, siup, hopa. Speedrun! A nie widziałem nic. Opa. Tu, okej. Okej, teraz rozumiem, chciałem hiding spoty w tym, jak się idzie na dół. Teraz mogę ogarnąć to jakoś. Opa, opa! Jump, opa, pierwszy. Weź tam właśnie. Dobra, fajne. Od razu. Opa. Leć, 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 dawaj to. Leć. Opa. Okej. Tak, kopa, asas, no asas. Asas, kurde. Pa, opa, op, op. I łypsa. Dobrze, fajnie się przeciął. Opa. O Jezu, zapomniałem. A? Tak, opa. Oczy. Jest. Dobra. Leć.
Pa. Pa. Trzy, pyk, pyk, pyk. Powiem tyle osoby, które mają spację, to lepiej nie polecam pograć, bo czasami spacja może robić tak, że wam skakać podwójnie. To akurat dzięki temu normalne, jak gra się na dwóch tych, znaczy na gra się na spacji. W sensie nie gra się w tą grę lepiej na podwójnych tych, bo czasami jeśli naciśniecie raz spację, to jest też tak, że wasza po prostu ta spacja może robić podwójne odbicia. Co to? Co to było? Okej, smoczyca i robaczek, okej. Obydwa ogarniam. Bo sam je robiłem, kurde. I umiem teraz. Okay. Oko. Oko i robak? Mogą być dwa double trouble naraz? Ile dwa razy tego zagrożenie? Okej, smok. Nie ma. Okej, oko. Jump. Opa. Robak. Ktoś przebiegł. Leć! Okopaj to. Typa. Leć, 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 leć. O Boże, smok. Ginę. A, wiem dlaczego dali dodatkowy czas. Bo ja bym nie dał rady. Robak. A to mogę zejść na dół. Przejechał. Okej. Okej, przejechał. Przejechał. Leć. Oko. Pyk. Leć od razu, leć od razu, leć od razu, bo muzyka leci. Muzyka. Muzyka i leci robak. A już tego, tak to leci. O, to muza. Okej, lecimy. Oj. Ciach, ciach. Leć, no biegnij zaś, nie wodziej. O Jezu, robak.
Jak on przejechał? O nie! Nie! Właśnie miałem zobaczyć na to oko właśnie, a nie zobaczyłem wcale. Trochę zepsułem. Dlatego na oko muszę się patrzeć, a na niebieskie nie. A niebieskie się nie gapię. O Boże, smok. Dobra. Zabity. Dobra. Teraz, żeby nie zepsuć tego. Czerwone oko. Mam się gapić i biec jednocześnie. Mam jednocześnie się gapić i biec. Leciał. Jest oko. No i łatwo. No i dobra, jest git. Zrobiłem to. Porobiłem czerwone oko. Ta będzie jeszcze gorzej. A, smok, ładny. Oko. O. Zapomniałem o ścianie. Zapomniałem o ścianie, która wysoko leci. Ja pierdyczę. Znowu. Dobra, jeszcze raz robimy. Jeszcze raz, ja się nie poddam. Okej. Ja się oczywiście nie poddam, bo ja taki nie jestem. Muszę podać raz. Opa. Assassin. Pyk, pyk, pyk. Leci dribbling. Hopa, drzwi. Dodatkowy buścik. No i... No. No i dobra. Najlepsze jest to, że to Czemu tak wybiło? I słyszę, najlepsze jest to, że tylko ja to odkryłem chyba. Dobra. Biegnij. Dobra, to lecimy. Leć, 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 leć. No i siu.
Okej. Dobra, leć, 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 leć. A, dobra, bo tu musi czekać. O, jest oko. Pomyliłem oko. Okej, to sobie patrzyłem się. A dobrze, zabił się na pamięć. I to ubi się. Dobra. Pa. Dobra, hopa, hopa, hopa i tu. Kurde! Zapomniałem o oku. Ty. No czemu ty nie biegniesz, tylko stoisz w miejscu? Jak ciota. Prawie że umarł znowu. No dobra, jest pyk, no i wyjście. Dobra. To tak, jest teraz tak, smok i łobak. Na smoka mam pomysł. No coś tam! Okej, dwa przeleciały, bo dwa przeleciały, okej. Jest good. O, dobra. Prawie że umarł. Oko. Not today, I. Przeleciał, leci dalej. Robak? Przyjmiasz, kurwa. Pyki. Ale zasiuwam. Nie. Dobra. Leć, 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 leć. Pyk, pyk. Dzięki. Robak? Prawie nie zdążyłbym. Dobra. Dobra, teraz oko. Czerwone. To jest niebieskie, na to oko się nie mogę patrzeć.
Okej, tu. Tu. Nie. Jepa. Tak łatwo się do takiego tam jak ty. No i gdzie jest ten czerwony byczek? O, czerwonooki byczek, okej. Przejechał. Dobra, daj spokój. O! Okej. Airbag. Okej, daj spokój. Okej, 20 sekund jest. No i mamy. Teraz tak, i o co chodzi? Okej, ja wiem, to trzeba kucać, a tu? Use get rid of. A! Muszę przebiec przez ketchup i kucnąć. Okej. To jest ketchup i kucnąć. Ketchup. A, okej, mam tego. Mam po prostu siedzieć pod tym. Pod cegłówką. Żeby obronić się przed tym czymś. Okej. Oj. Dobra, hopa. Nice. O nie, oko, jeszcze ketchup. Nie, nie, nie zdążyłem wejść pod tego. Pod cegłę. Oko i cegła by dojechało. Znaczy oko i to na dół. Dobra, co ja. Dzięki, że byliście. Nie zrobię teraz leka. Nie zrobię tego jednak. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnych odcineczkach. Siema.
As the bridges were falling down, in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.